Włoski, Amort się nazywa, Amort RTH, który pisze gdzieś tam przed dobry paru laty, mniej więcej w ten sposób, że tam, gdzie był odprawiany egzorcyzm, tam nie było stosów. I na odwrót, kiedy rezygnowano z egzorcyzmów, zaczynały się stosy. Oczywiście stosy były przede wszystkim domeną instytucji świeckich i tam, gdzie Kościół był uwikłany w zależność od państwa, tam bardzo szybko robiły się stosy. Tutaj tak polecam taki filmik, on będzie na Viasat History w piątek i sobota, Amerykanin, jakiś angielski film na temat małej wioski szwedzkiej, XVII wiek, a więc już protestantyzm i histeria sekciarska i w sumie w efekcie tamtej histerii więcej zabitych w tej jednej wiosce, w ciągu jakiegoś tam czasu małego, więcej niż we wszystkich krajach katolickich razem wziętych. To tak przy okazji egzorcyzmu i stosów, no bo jestem dominikaninem, a jak wiecie, Dominikanie, każdy dominikanin nosi, o tu, a jedna z tych butelek ma benzynę i jak co, do czego przychodzi, to... <clears throat> Ale na poważnie. Podstawą naszego działania czy punktem wyjścia jest taki dokument Soboru Watykańskiego II, Deklaracja o wolności religijnej. To jest grudzień 1965 roku. Ta deklaracja mówi mniej więcej w ten sposób, streszczam. Każdy człowiek, grupa mniejsza, większa i tak dalej, ma przyrodzone prawo do wolności religijnej, do wyboru religijnego, czy pójdzie w kierunku Boga, czy odwrotnie. Tego prawa powinny przestrzegać i zapewnić to prawo jednostce, grupie mniejszej, większej i tak dalej, instytucja państwowa, ale jeżeli owo poszukiwanie religijne albo antyreligijne zakłóca sprawiedliwy ład społeczny, państwo ma obowiązek działania. Dalej. Jakkolwiek w Piśmie Świętym nie ma pojęcia wolności religijnej, to zdaje się jest to hasło powstaje gdzieś bodajże dopiero w oświeceniu, ale jednak całe Słowo Boże mówi o wolności. Można by to w ten sposób powiedzieć, cytując świętego Pawła, który mówi: biada mi, gdybym No, nie głosił Ewangelii, a więc on może sobie postawić jakiś wymóg, ale Pan Jezus mówi, jeżeli chcesz, to pójdź za mną.